Zacznę przewrotnie. Czy język chiński jest trudny?
Język chiński, zwłaszcza do poziomu, który poznałem, jest bardzo łatwy. Spodziewam się trudności już przy, przy tych kolejnych poziomach, ale, ale jest to fajna przygoda i fajna, fajna nauka, odskocznia dla mózgu.
Rozumiem, że na co dzień jesteś prawnikiem.
Tak, jestem profesorem prawa, ale jednocześnie jestem doradcą ponad stu firm technologicznych, z którymi pracuję dzień po dniu, zarówno polskich, jak i ukraińskich.
Gdybym chciał przyjść na wykład, to rozumiem, że w Poznaniu.
Gdybyś chciał przyjść na wykład, to w Poznaniu, ale bardzo rzadko. Odszedłem już, no niestety było bardzo ciężko dzielić świat akademicki ze światem biznesu i podjąłem decyzję, żeby trochę z tego świata akademickiego się wymiksować, wyjść. Dzisiaj wykładam rzadko i raczej dla ludzi biznesu, którzy są zainteresowani takimi bardziej ciekawymi rzeczami. Praw-, wykładałem prawo konstytucyjne przez wiele lat. No i to też była fajna przygoda, fajnie pracować z młodymi ludźmi, no ale trudno pogodzić uniwersytet z, z firmą.
Wracając w takim razie do biznesu. Dzisiaj będziesz e, miał prelekcję na temat tych korelacji z Ukrainą. Jak to wygląda? O co tu chodzi?
Dzisiaj razem z Saszą Gawryluk opowiadamy o tym, czy wojna w Ukrainie zabiła, czy nie zabiła, a właściwie dlaczego nie zabiła ukraińskiego świata technologicznego. Kiedy proponowaliśmy ten, ten temat, był kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i nie wiedzieliśmy zupełnie, o czym będziemy rozmawiać w październiku. Czy, czy ten świat będzie w ogóle istniał, czy Ukraina będzie w ogóle istniała. Na szczęście we wrześniu, kiedy zaczęliśmy już pracę nad, nad prezentacją, okazało się, że ten biznes istnieje, żyje, państwo sobie radzi, a biznes technologiczny radzi sobie jeszcze lepiej. Nie tylko przeżył, ale tak naprawdę rozkwitł.
No właśnie, jak to jest, że ten biznes technologiczny tam się rozwija, a u nas nie chce?
To nie jest tak, że nie chcę. Myślę, że nasz polski biznes technologiczny też jest takim miejscem, które w kryzysie ekonomicznym może być takim kołem napędowym dla, dla gospodarki. Tak jest zresztą na Ukrainie. Tam przy ogromnym upadku całej gospodarki, no zrozumiałym z powodu wojny, to jest gałąź, która przynosi podatki, pieniądze, zatrudnienie, eksport i ja myślę, że mądrze poprowadzony, niezabity w kryzysie polski biznes I T również może być takim miejscem, które, które będzie eksportować, które będzie zatrudniać, które będzie stabilnym miejscem pracy dla części e, ludzi.
To czego dokładnie możemy się nauczyć z przykładu Ukrainy?
Ja dzisiaj mówię o tym, że my możemy nauczyć Ukraińców funkcjonowania na europejskim rynku. Dla nich to jest rynek skomplikowany. Nagle zbijają się z regulacjami, których nie mieli do tej pory i nie musieli przestrzegać. Dlatego mówią o tym, że to jest dziwna papierologia, trudna, e, opodatkowanie dziwaczne, niezrozumiałe dla nich. A z jednej, z drugiej strony my możemy od nich się nauczyć odwagi i e, zarządzania kryzysowego. To, to co się wydarzyło w, w Ukrainie od lutego, jest niesamowite. Te firmy, e, dzisiaj każda z tych firm pracuje z planem. E, Każda ma plan ciągłości biznesu, każda zarządza ciągłością biznesu, czymś, co w Polsce do tej pory było zapomniane i niespotykane. Ja dopiero w tym roku zaczyna, zacząłem kilkadziesiąt projektów, gdzie fi- polskie firmy zaczęły myśleć o ciągłości swojego biznesu. Taki główny wniosek z, z obejrzenia tego ukraińskiego biznesu I T jest taki, że firmy, które w lutym miały taki plan, jak działać w kryzysie, jak działać w, w czasie wojny, odniosły sukces. Te, które takiego planu nie miały, budowały go dopiero i bardzo się zmagały przez pierwsze miesiące. Dzisiaj każda z nich dokładnie wie, co chce robić i gdzie chce być za kilka miesięcy i za kilka lat.
Jeszcze takie jedno pytanie dla młodych prawników. Fajnie się zajmować prawem nowych technologii i takimi biznesowymi rzeczami, czy jest to trudne i skomplikowane? A może po prostu ta przyjemność równoważy to wszystko?
Myślę, że prawnik, który nie będzie się zajmował nowymi technologiami, nie powinien zostać prawnikiem. To jest, to będzie wymierający, wymierający gatunek. Prawnik, który nie rozumie technologii, może popracować jeszcze trzy do pięciu lat. Oczywiście nie oznacza to, że każdy prawnik musi programować, kodować, ale dobrze by było. Radziłbym chociaż w małym stopniu nauczyć się kodowania po to, aby móc rozmawiać z biznesem I T, z biznesem technologicznym. To jest must have w, w pracy prawnika.
To jeszcze spytam się na koniec, który język programistyczny byłby najlepszy na start?
Wczoraj słyszałem o Flutterze, że jest naszą przyszłością, także nie wiem, czy to dobre na start. Może Python, który jest ponoć prostszy. Ja, ja przyznam się, że nie koduję, ale zachęcam moich młodszych współpracowników, żeby to robili.